Hej, witam. Kręcę taki filmik dla kolegi dla, z falownikiem A Z O, który ma tam jakieś problemy. Ale może w wyjaśnieniach najpierw kilka słów. Mam cztery kilowatogodziny w panelach. Włączyłem grzałkę. Takie jest niebo, jak widać. O. Póki jest czyste słoneczko, to jest fajnie. Jak zajdzie chmurka, to, no to wydajność paneli spada, o czym za chwilę pokażę. Tak to wygląda. No, napięcie w sieci mam takie na razie tutaj na tej jednej fazie akurat. Ale do czego zmierzam, już pokazuję. Załączony jest. Podbiera z sieci w tej chwili. Znaczy się w tej chwili nie podbiera, dlatego że mam bypassa wyłączonego. Jeśli się wspomaga, to wspomaga się akumulatorami. O, właśnie słoneczko przy, przygasło troszeczkę, ale już pokazuję dalej. Tak wchodzi dwieście czterdzieści cztery wolty z paneli. Słoneczko się rozjaśnia, to wchodzi więcej. siedem tam coś ampera. O, i tak właśnie to wygląda. Grzałka jest dwa kilowatogodziny. Wchodzi z paneli, teraz to będzie chyba lepiej widać. dwa kilowatogodziny trzydzieści. Ale jak zajdzie słoneczko, nawet więcej, więc widać tutaj, że się nie wspomaga akumulatorami. U Ciebie akurat nie ma akumulatorów, więc on prawdopodobnie będzie się zasilał bypassem. I czas reakcji tego bypassa też jest troszeczkę inny. No dobra, co tu dalej mamy? Do baterii wchodzi szesnaście siedemnaście amper, co też widać, że już się podładowuje. O, tutaj się nic nie dzieje. E, tyle wchodzi do baterii w mocy. I teraz mamy tak, wyjścia. Tutaj na dole mamy, co wychodzi. Wychodzi trzydzieści pięć procent mocy falownika, jeden siedemdziesiąt osiem, no jeden osiemdziesiąt. Grzałka jest dwa kilowatogodziny, ale to tak jakoś mi tutaj tak pokazuje, właśnie nie wiedzieć czemu. I jak zajdzie słońce, to będzie ta wartość yy, wyjściowa taka sama jak jest, ale, ale tutaj będzie na przykład już mniejsza wartość, tak? Wchodzi z paneli, bo słońce zajdzie i panele swoją sprawność stracą, więc będzie wchodzić. Przed jakiś czas temu wchodziło mi tu siedemset watów zaledwie. Resztę musiał się posiłkować tutaj bateriami. Tak to mniej więcej wygląda. Pokażę teraz Tobie ustawienia jeszcze, jakie mam.
Solar, bateria i sieć. Ładowanie trzydzieści amperów, bo trzysta amperogodzin ma cały bank. A to nie wiem nawet co to jest. To są ustawione własne baterie, nie zalewowe. Tam jest opcja flow, czyli zalewane. Ale ja tu ustawiłem sobie własne, bo one wymagają innego, innego prądu ładowania niż zalewowe zwykłe kwasiaki. Cóż, wyjście pięćdziesiąt herców, dwieście trzydzieści woltów, trzydzieści amperów prąd ładowania, baterie rozładowane to jest na tyle ustawione, naładowane jest na tyle. Tu jest sposób ładowania, czy z paneli, czy tam jak, to tam sobie zobaczysz do instrukcji. I cóż dalej? I dalej mamy tak, to jest prąd ładowania baterii, naładowane baterie, rozładowane baterie i podtrzymanie baterii w takim napięciu, jak się nic nie dzieje. Teraz zrobimy tak, ustawimy sobie tutaj taką opcję, jak masz u siebie, czyli Solar Utility Battery. O, wyjdziemy, proszę bardzo. I od razu widać, że wentylatory zaczęły chodzić. Jest bypass włączony, ale zauważyć trzeba tak. Wchodzi tyle volt z paneli, półtora ampera. jeden kilowat wchodzi z paneli, jeden przecinek siedem, bo słoneczko trochę przyszło, yy, zagasło. Do baterii nawet część wchodzi i, i wychodzi czterdzieści procent. U mnie dlatego, że on w tej chwili też ładuje akumulatory. Akurat. Ale bypass, bypass nie, jakby powiedzieć, nie, nie pobiera prądu. Mimo że jest, no tu się odpalił i wentylatory chodzą, to tym się nie sugeruj. Z paneli, tak jak widać, tu jest dwa sześćdziesiąt. Ja potrzebuję, o, tutaj będzie widać, potrzebuję dwa kilowaty, no, mniej nawet, bo resztę to on też doładowuje tutaj aktualnie. Więc nie wiem, może się tam stresujesz tym akurat, że się uruchamia tobie ten bypass jest, bo on być będzie, tak? Jak wyłączę tutaj z opcji tej, o, proszę bardzo, wyłączyłem zasilanie falownika. To jeszcze raz, żeby ci pokazać, zero jest A C.
Tyle wchodzi z paneli, więc one teraz z automatu pracują więcej, bo też doładowują. Nawet chyba produkcja jest większa tak naprawdę. No, do baterii też ładuje, więc dlatego jest tutaj te dwa dwadzieścia sześć, mimo że ja tam potrzebuję na samą grzałkę mniej. No ale one doładowują do tej wartości, co tam pokazywałem. Do baterii wchodzi dwieście dwadzieścia cztery waty, tak mniej więcej można powiedzieć. O. I trzydzieści pięć procent i jeden osiem wychodzi. Już się zmieniły wartości, dlatego że baterie już nie... Do baterii prawdopodobnie, a jeszcze tam ze cztery ampery może wchodzi, no. Tak to mniej więcej wygląda. Jakbyś chciał coś dokładniej przejrzeć sobie, to musisz zobaczyć, yy, zobaczyć yy, na stopklatce sobie. A jeszcze mogę wyłączyć chyba tu moim słynnym heblem. Co prawda nie robi się tego pod obciążeniem, no ale wyjdziemy jeszcze raz, proszę bardzo. Baterię wyłączyliśmy. Od razu napięcie zeszło do baterii takie, jakie jest faktycznie, nie tam na podtrzymanie czternaście jeden. I teraz zobaczmy tak, jak my tu mamy. O. Nawet jakby się chciał wspomóc, ale nie, nie może. Proszę bardzo, do baterii nic nie wchodzi, bo są odłączone. No jeszcze musi po-, przełączyć się też. Wychodzi tyle. O. Próbuję tu ładować, tak jak widać, ale o, i tu się wspomagać i ładować, ale ich nie ma po prostu. No i, i są odłączone, dlatego tak się to dzieje tutaj. No, niby się chce wspomóc, ale nie ma jak. Załączymy. No dobra, to by było na tyle.